Z innej lokalizacji. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie to już transmisja bez zakłóceń. Jestem nad morzem. Ci, którzy tu mieszkają, to poznają ten żagiel, wieżę widokową w Portsmouth. I tak to wygląda. Miejmy nadzieję, że dzisiaj już ta transmisja będzie bez zakłóceń. Kłaniam się wszystkim z fajnej lokalizacji, zimno wieje, dlatego czapkę mam na głowie. <clears throat> Mówiliśmy o tych trudnościach, dlaczego one się w życiu zdarzają. Zdążyłem powiedzieć z pociągu, zanim się transmisja nie przerwała, że te trudności mamy między innymi po to, żeby urobić sobie nasz charakter. Żeby urabiać sobie charakter. Co natomiast chciałem i zacząłem mówić, to przytaczać historię, którą często opowiadał Don Juan, znany z książek Carlosa Castanedy, o, gdy mówił o petty tyrants, o tyranach, którzy nas w życiu bardzo dużo, bardzo często, no bo to jest taki fajny punkt widokowy. I historia, którą przytacza, to gdy konkwistadorzy przyjechali do Meksyku i zaczęli na siłę szerzyć chrześcijaństwo, to była bardzo brutalna chrześcijańska siła. Po prostu wyrzynali w pień tym, którzy nie chcieli przejść na wiarę chrześcijańską, no bo nie wiadomo dlaczego ubzdurali sobie, że tylko poprzez Jezusa jest zbawienie i tylko po... zostali wyżyna, wy, wyżynani w pień. I tak samo też i czarownicy, którzy posiedli tą wiedzę przenoszenia swojej świadomości do innych wymiarów. Ta wiedza zaginęła w dużym stopniu, częściowo została odświeżona przez, przez nową linię ludzi wiedzy i czarowników. Każdy, kto chciałby spróbować na tej drodze. Ja się wybierałem do Meksyku, no ale poznałem panią Halinkę i zostałem. A chciałem iść śladami Don Juana, trafić być może na kogoś takiego człowieka wiedzy, który by mnie wziął za ucznia na wielo, wieloletnią, ciężką bardzo trudną, pełną wyrzeczeń drogę, z której bardzo dużo odpada. I odpadało, bo jest to droga przede wszystkim samokontroli, przede wszystkim samokontroli i umiejętnego zarządzania świadomego, wyrachowanego swoimi emocjami i swoim zachowaniem i swoim życiem. Także gdy ci czarownicy zostali wyżynani w pień, no bo ich te zachowania, to co działało na ich współplemieńców, nie działało w ogóle <clears throat> na tych konkwistadorów, na chrześcijan. Po prostu oni mieli to gdzieś, że się tak wyrażę, ich to w ogóle nie ruszało. No i ci czarownicy bezbronni padali. Pojawił się wtedy bardzo ciekawy człowiek, Nagual Sebastian, czy też Sebastien, jak niektórzy wolą, który pomyślał sobie, okej, no ale jak tutaj przetrwać? Trzeba by znaleźć jakiś sposób na przetrwanie. No i skorzystał ze starego sposobu chrześcijan na przetrwanie. A wiązało się to z tym, że ten Indianin wstąpił do zakonu, stał się bratem zakonnikiem, zaczął się żarliwie modlić w kościele i jednocześnie w tym kościele założył grupę tych czarowników i uczniów, którzy się jeszcze uchowali. Niby ich tam uczył tego Jezusa i chrześcijaństwa, ale tak naprawdę uczył ich tej starej. Założył zupełnie nową linię e, ludzi wiedzy. Nie lubię słowa czarownik, bo to ma złe konotacje, ale współczesny, współczesny wojownik. O, to chyba jest, to chyba jest najlepsza polska nazwa. Współczesny wojownik. Witam tych wszystkich, którzy się wpisują i pozdrawiam serdecznie. Współczesny wojownik. Ta nazwa najbardziej mi odpowiada. I w ten sposób, i co jeszcze zrobił, bardzo ciekawe posunięcie, to rozdzielił swoją grupę na sześć różnych grup i zakazał im jakiegokolwiek kontaktu z sobą. I te grupy już.
A to dlatego, że gdyby któraś, nie daj Boże, grupa została złapana, no to inne ocaleją i ta wiedza, bardzo ciekawa, ona jest podana w książkach Carlosa Castanedy. Niestety te tłumaczenia polskie nie są zbyt dobre, nie są fajne. Zamiast wyjaśniać, to zaciemniają cały obraz, bo ten punkt zmieni dość inaczej, on jest tłumaczony jako jakiś punkt scalania, coś takiego. No dla mnie te tłumaczenia na język polski Castanedy to jest, to jest niestety zagubienie, czy nie? O! Ktoś tutaj wpisuje jakieś, ktoś tutaj wpisuje jakieś bzdurne wpisy. Nie, w ogóle. I podzielona została to na sześć różnych grup. No i do dzisiaj ta wiedza na talerzu, że Bóg się o nas zatroszczy, że Jezus nam pomoże. Tak to, tak to nie działa. Pomóż sobie, a Bóg ci dopomoże. Tak to funkcjonuje. Bądź cierpliwy, ale zawsze czynny. Działaj. To, co ja robię teraz, żeby nie stać się bezdomnym pod koniec marca, muszę się wynieść z mieszkania, które mieszkam, ale robię to czynnie, nawet zdalnie, tutaj będąc, będąc nad morzem w Portsmouth. Opowiedziałem wam, co zrobił ten Nagual Sebastian, zakładając nową zupełnie linię ludzi wiedzy, jak sprytnie. Bo jak chcesz wejść w jakieś struktury, no to jedyny sposób to jest wejść od zewnątrz i rozwalić to od środka. To, to zresztą pierwsi chrześcijanie zrobili, idąc za Jezusem, z pouczeniami Jezusa do Rzymu. Ta wiedza, to chrześcijaństwo, ten powiew wolności, że wszyscy jesteśmy równi wobec Boga, zakiełkowała w postaci tego, że te twarde struktury rzymskie, opierające się na panu i niewolniku, którego można było stłamsić, zabić bez żadnego problemu. To wszystko pękło i Rzym upadł, a chrześcijaństwo z tymi ludami, które podbiły Rzym, przeszły do Europy, zakładając ten, tą cywilizację. Czy ona się wam podoba, czy nie, piszcie.
To, co z tego chrześcijaństwa dwóch tysięcy lat wynikło, no to mamy dzisiaj, chociażby tutaj też na tym, na tym obrazku. I taka oto historia. Myślę, że jakoś w miarę przejrzyście wam to opowiedziałem, już bez zakłóceń. Wprawdzie było jedno przerwanie w transmisji, ale mam nadzieję, że przekaz piję, nie spożywam alkoholu, jeżeli to kogoś interesuje, ale myślę, że to nikogo nie powinno interesować, a najmniej tego, który się podszywa. Nie zauważyłem tam, kto to wpisuje te bzdury. Jeszcze się taki nie urodził, który by wszystkim dogodził. Wpisuj, wpisuj jak najwięcej. To tylko wydajesz świadectwo, świadectwo o sobie, o swojej prostocie, głupocie, prostactwie i przede wszystkim mógłbym cię nazwać stary frustrat. Dobra. Dziękuję wszystkim za uwagę. Nie ma dzisiaj słońca, nie ma bezchmurnego nieba, a szkoda. Przydałoby się. Pozdrawiam wszystkim, wszystkich serdecznie i mam nadzieję, że przedstawiłem tą bardzo ciekawą historię Naguala Sebastiana o tym, że jeżeli chce się dokonać zmian w jakiejś strukturze, to trzeba w te struktury wejść i rozwalić to od środka. To, co zrobili chrześcijanie w Rzymie, to, co zrobił chociażby w dzisiejszych czasach Gorbaczow, który rozwalił system sowiecki od środka po osiemdziesiątym czwartym. Już wszystko. Pozdrawiam ich bardzo serdecznie. Dziękuję za komentarze. Tego głupka i debila pozdrawiam też. Zadbaj o siebie, to nie będziesz takich głupot wypisywał. Zajmij się swoim życiem i bądź szczęśliwy i swoim szczęściem, to nie będziesz takich bzdur tutaj wpisywał. Do usłyszenia już wkrótce. I jeszcze jak chcecie sobie popatrzeć, proszę bardzo. Tak wygląda dzisiaj Portsmouth, łącznie z tą wieżą widokową w kształcie żagla, a tutaj są mieszkanka, w tej chwili już bardzo drogie. Kiedyś to były domy kwaterunkowe, a dzisiaj są bardzo eleganckie i bardzo drogie mieszkania. Do usłyszenia, trzymajcie się, na razie. Hej!